Witam Państwa 24 dnia czerwca. Dziś mamy poniedziałek, początek nowego tygodnia. No i też spoglądając aktualnie na wykres tygodniowy, możemy zaobserwować bardzo dużą i znaczącą formację świecową objęcia bessy, jaka pojawiła się na euro-dolarze. Tym samym jeszcze linia równoległa do linii poprowadzonej po minimach została wybroniona, a więc wciąż formacja głowy z ramionami może być w grze. Dodatkowo od dołka powstały nam trzy fale, które mogą sugerować, że ten ostatni wzrost jest jedynie korektą prostą ABC i koryguje nam ruch spadkowy od końca stycznia do końca marca. W związku z tym, nawet jeśli pojawi się tutaj lokalna korekta po tym zeszłotygodniowym spadku, to powinniśmy oczekiwać według tej formacji głowy z ramionami kontynuacji zniżki przynajmniej do linii poprowadzonej po dołkach lub też oczywiście do lokalnych minimów. No nie mówiąc już o tym, że jeśli w długim terminie ta formacja miałaby się realizować, to powinniśmy zobaczyć jeszcze test 1,20. Ale to jest już długoterminowa perspektywa. W krótszym terminie być może powstanie tutaj lokalna korekta, ale wydaje się, że ten ostatni czterotygodniowy wzrost zakończył nam już cały cykl impulsu i ciężko będzie rynkowi wyjść na nowe szczyty. Również ciekawe zmiany obserwujemy na parze USD-PLN, która jest ujemnie skorelowana z euro-dolarem, a więc jeśli euro-dolar w dół, to USD-PLN w górę i tym samym jesteśmy tutaj już na najwyższych poziomach od września 2012 roku. Notowania też starają się trwale pokonać linię szyi w odwróconej formacji głowy z ramionami, czyli lewe ramię, głowa, prawe ramię. No jeśli faktycznie euro-dolar miałby tak silnie zniżkować, to para USD-PLN, biorąc pod uwagę korelację, mogłaby rosnąć nawet w okolicy 3,58 w średnim i długim terminie, a najbliższy opór wyznacza nam kanał trendowy, czyli okolice 3 zł 37 groszy. Kontrakt na indeks S&P 500 w ubiegłym tygodniu pokonał wsparcie w okolicach 1592 punktów, dodatkowo pokonał dolne ograniczenie kanału trendowego, no i tym samym droga w okolice 1530 punktów powinna zostać tutaj otwarta. Tutaj mamy kolejne wsparcie, najpierw lokalny szczyt, potem trzy lokalne minima. Wydaje się, że jest to dobre miejsce do przetestowania, przynajmniej w tym krótkim okresie, ponieważ na wykresie tygodniowym czy miesięcznym wydaje się, że ta korekta powinna być oczywiście jeszcze większa, a tutaj na wykresie miesięcznym właśnie będzie dość interesująca sytuacja, ale musimy jeszcze kilka dni poczekać, czy powstanie nam tutaj formacja objęcia bessy. No i WIG20, który jeszcze zniżkował o wiele bardziej poprzez rolowanie kontraktów. Przeszliśmy z serii czerwcowej na serię wrześniową, która była notowana niżej, dlatego też mamy tak znaczące luki wynikające właśnie ze zmiany serii kontraktów. Natomiast no, patrząc tutaj na całokształt tej sytuacji, wydaje się, że na razie polskiej giełdzie niewiele może pomóc. Mamy sprawę OFE, mamy przecenę na rynku surowców, taniejący KGHM, no i do tego mamy jeszcze Bena Bernanke, Fed, spadające ceny akcji na światowych rynkach, więc wydaje się, że na razie polskiej giełdzie raczej nic pomóc nie może. Stąd też tak gwałtowna przecena i patrząc też na wyższe interwały czasowe, wydaje się, że mamy tutaj możliwość ataku nawet na okolice 2000 punktów, już tak bardzo pesymistycznie. A w tym krótszym terminie no, musimy skupić się też na tej strukturze falowej od szczytu 1, 2, potężna fala trzecia, czyli na razie każda korekta też jest dobra do tego, żeby według teorii Elliotta szukać okazji do zagrania na falę piątą, czyli ta korekta byłaby falą czwartą, a następnie jeszcze zniżka na fali piątej. A po szczegółowe komentarze i analizy zapraszam na xtb.pl do strefy analitycznej.